To jest nasz nowy dom.
<laughs> Wiki, moje śliczne słoneczko, pokaż mi swoje piękne oczka.
Best Film przedstawia.
Zawsze zasypia przy piosenkach mamy.
Tak, i nadal ze mną nie rozmawia.
Przestań, to nie twoja wina.
Możesz śmiało podejść.
To bezpieczne?
Tu człowiek jest zagrożeniem, nie zwierzęta. Słodki, co?
Jak się wabi?
Sekret. Proszę, to dar lasu.
Czekaj tu. Tata nie może cię zobaczyć. Znasz Pokemony? Jeśli Pokemony mają pana o czystym sercu, nigdy nie staną się złe.
Wiki! Co tam masz? W twoim pokoju jest pies.
Patrz, tato, jaki kochany. Może zostać? Proszę.
Wiesz co? Ona znowu mówi. No to witaj w naszej rodzinie.
Tak! Dzięki, tato!
Nie poznaję jej.
Sekret, przywitaj się!
Czy bardzo psoci?
Pogryzł mi kapcie.
Co to za rasa?
Pewnie jakiś owczarek.
Ma grube łapy.
Tak?
Film producentów serii Bella i Sebastian.
Wiki to szczęśliwa dziewczynka, która ma wspaniałego ojca.
Ta historia wydarzyła się naprawdę.
Jeśli ma pan w domu zwierzęta, to proszę, żeby je pan...
A nie, nie, nie mamy żadnych zwierząt.
To nie jest pies. A skoro to nie pies, to jest to wilk.
Zobacz niezwykłą przyjaźń dziewczynki i wilka.
To drapieżnik.
On nie jest zły, to mój przyjaciel.
Ludzie zawsze wygrywają z wilkami. To niesprawiedliwe, ale tak już jest.
Leć, sekret! Biegnij do rodziny! No biegnij!
Wiki i jej sekret. Wkrótce w kinach.
A wilczym tropem poprowadzę was ja, Marcin Dorociński. Zapraszam.